Rok dwa tysiące dwudziesty drugi dobiega końca. Rok, który przyniósł żółto-czerwonym mnóstwo emocji. Awans do P K O B P Ekstraklasy dał nam wszystkim wiele radości. Nowy sezon rozbudził w nas wiele nadziei i oczekiwań. Czas zatem podsumować to dwanaście miesięcy. Wkrótce miną dwa lata, od kiedy dołączyłeś do Korony. Jak się czujesz w Kielcach?
No tak, już, już ten czas trochę, trochę zleciał, od kiedy tutaj jestem, ale na pewno jest to miasto, w którym czuję, czuję się świetnie, jak i, jak i w klubie, tak? Panuje rodzinna atmosfera, no i od pierwszego dnia e, tak naprawdę jestem szczęśliwy, że tutaj trafiłem.
Zdecydowanie najlepszym wspomnieniem z tego roku był awans do Ekstraklasy. Jak opiszesz ten moment i jakie są to dla Ciebie wspomnienia?
No tak, na pewno. To był taki wyjątkowy moment. E, czasami takie coś przeżywa się tylko raz w karierze, no to był mój pierwszy raz. Także na pewno zapamiętam ten, ten mecz na długo i no tym bardziej, że w takich okolicznościach to wszystko się stało, tak? W ostatniej, ostatniej minucie ta bramka przy, przy pełnym stadionie u siebie na Suzuki Arenie, także no nie mogliśmy sobie tak naprawdę tego lepiej wymarzyć, no i, i tak to się skończyło.
Co wtedy czułeś? No miałeś wydatny udział przy tej bramce. Jak to wspominasz?
Tak, no na pewno, wiadomo, ten mecz akurat zacząłem na ławce. No nie będę ukrywał, że byłem, może nie byłem szczęśliwy, że, że zaczynam tak, ale widocznie taki był plan na ten mecz, trener tak chciał, no w ostatniej akcji udało mi się asystować przy, przy tej zwycięskiej bramce, no ale to była praca całego zespołu przez no sto dwadzieścia minut, tak, tak naprawdę przez cały sezon. No a jak się czułem, no to, to, to już chyba wszyscy tak samo się czuli, tak jak ja. Wszyscy wbiegli na murawę, także no, przeżyliśmy to razem z kibicami, no i to był na pewno taki wyjątkowy moment w mojej karierze.
Jesteś w tym sezonie najlepszym strzelcem żółto-czerwonych. Jeśli chodzi o Twoje dotychczasowe występy w barwach Korony, to jak oceniłbyś swoją grę?
No tak, no tak się złożyło, że akurat w, w tej rundzie ja jestem na tym, na tym najlepszym strzelcem, tak? Wiadomo, że na każdą bramkę pracuje cały zespół, ja jestem, wiadomo, zadowolony, jestem zawodnikiem ofensywnym, także na pewno te liczby, liczby mnie cieszą, no i ja w każdym meczu, tak, wiadomo, jak taki skrzydłowy, to, to staram się albo dać bramkę, asystę, no i myślę, że, że tym najbardziej pomagam zespołowi, więc takie myślę też, że jest moje zadanie.
Co Twoim zdaniem było w tej rundzie Twoim największym atutem?
No, nie będę ukrywał, że na pewno bramki, tak? Myślę, że w pewnym stopniu tam się przyczyniłem do, do, do tych zdobyczy punktowej, ale no wiadomo, na to pracuje cały zespół, tak? Na koniec widać tylko, kto strzelił tą bramkę lub asystował, a, a tak naprawdę, żeby strzelić każdą bramkę, to jest praca całego zespołu, od, od począwszy od bramkarza do, do napastnika. Czasem tej pracy nie widać, ale, ale no, mówię, czasem ktoś musi strzelić tą bramkę. Ja się cieszę, że, że w tej rundzie tak, tak to się wszystko potoczyło.
Jak Twoim zdaniem zmieniła się Korona Kielce na przestrzeni tego roku?
No, ciężko też na pewno porównać, bo, bo wiadomo, zeszły sezon to, to, to pierwsza liga, tak? Myślę, że też mieliśmy bardzo jakościowy zespół, co, co potwierdził awans, a, a myślę, że wszystkie letnie transfery to tylko, tylko wzmocnienia, tak? Kilku zawodników przyszło, od razu skoczyło do pierwszego składu, no i myślę, że, że cały czas się rozwijamy.
Runda jesienna nie należała do udanych. Zimę spędzicie w strefie spadkowej. Jaka atmosfera panuje w szatni?
No tak, no wiadomo, że to nie jest y, najmilsza informacja, że, że będziemy zimować na, na tym y, miejscu spadkowym, no ale też nie możemy sobie zaprzątać tym głowy i tylko o tym myśleć, się załamywać, bo, bo sezon jest dopiero w połowie, zostało nam bardzo jeszcze dużo meczów, więc, więc musimy myśleć pozytywnie. No na pewno z naszej strony będziemy walczyć do końca i będziemy chcieli jak najszybciej sobie zapewnić to utrzymanie.
Kibice od początku sezonu pokazali, że potrafią stworzyć prawdziwe piłkarskie święto na Suzuki Arenie. Jak to wygląda z perspektywy murawy i jak oceniłbyś atmosferę przy Ściegiennego?
No wiadomo, kibice są na pewno bardzo ważną częścią naszego, naszego klubu, można powiedzieć naszej drużyny. We wszystkich meczach u siebie tak naprawdę nad, w tym sezonie atmosfera była wyśmienita, ale tak samo było też na wyjazdach, bo na wszystkie wyjazdy tak kibice jeździli bardzo liczną grupą, więc na pewno to też jest bardzo dla nas ważne, że nas wspierają w tych momentach. No, ta runda może nie była bardzo udana w naszym wykonaniu, więc tym bardziej jesteśmy wdzięczni, że, że nas cały czas wspierają.
Jakiej korony możemy spodziewać się wiosną?
Mam nadzieję, że dużo lepiej punktującej, tak, bo, bo tych punktów bardzo potrzebujemy. Liczę też, że na pewno trochę nasza gra się zmieni. Musimy moim zdaniem troszeczkę bardziej przejmować inicjatywę w niektórych meczach. No i, i myślę, że troszeczkę szczęścia do tego dołożymy, bo myślę, że w kilku meczach troszkę nam tego zabrakło. Wiadomo, że nie można liczyć tylko na szczęście, ale jeżeli to, to wszystko się złoży, to jestem pewny, że utrzymamy Ekstraklasę.
Jakie stawiasz sobie cele w nowym roku?
No, chciałbym utrzymać ten poziom mojej gry na, na, na tym samym poziomie, albo nawet wyższym, tak? Wiadomo, że nie można się zatrzymywać, więc myślę, że będę się starał jak najbardziej pomagać zespołowi, tak? Jeżeli to będą bramki, bramki będą pomagać zespołowi, no to będę starał się je strzelać, tak jak teraz, a, a jeżeli to będzie też, wiadomo, praca w defensywie, no to, to wiadomo, że będę w każdym meczu dawał z siebie sto procent, tak jak myślę, że każdy, każdy z zawodników daje, daje z siebie sto procent i tak jak powiedziałem wcześniej, do ostatniego momentu, kiedy będą szanse o utrzymanie, będziemy walczyć. W tej rundzie wiosennej będziecie nam bardzo potrzebni. Mam nadzieję, że razem utrzymamy Ekstraklasę.